Ty, ziomuś. No, co dzisiaj robimy? Ty, nie wiem. To może zajebiemy wiadro. Okej. Lecimy. Wiesz, to jest, wiesz co dla ciebie. Wiesz to, więc bierz to, bo to jest. Wiesz, że jest, więc bierz, bo to jest. Wiesz je i wiesz, że więcej niż wiaderko. Bierz, to jest, wiesz co dla ciebie wiaderko. Jest tu, więc bierz, bo wiesz, że to wiaderko. Wiesz, że jest, więc bierz, bo to jest wiaderko. Wiesz je i wiesz, że więcej niż wiaderko. My mamy to, wiesz co, wiesz co tu skręcamy dalej, palimy to w setkach. Nie dla nas są gramy, z wiadra jak sztachras to lecimy z rymami. Nie z nami ta zadra, bo wciąż latamy na jarani. Bez problemów na bani, jak masz problem to zamilcz. Niewiele tutaj załatwiamy polewanymi kielonami. Bez padak i bez jazdy, na chillu wajbuje każdy. Nie wyciągamy flaszki, znikamy w oparach gandzi. Co my tutaj mamy? Nie twój to interes. Zawsze mówimy jest dobrze, nawet wtedy kiedy nie jest. Podziemne korzenie, illegal ciągle hula. W niebieskich skurwieli dalej wbijamy chuja. Nigdy puca, nigdy pula. Piąty rok bloki bujam. Na nich ziomale wiedzą, kto dobrym towarem rzuca. W pakietach i na nutach będą tagi na murach. Polecimy na pełnej, bo prawo dla nas to skucha. Bierz, to jest, wiesz co dla ciebie wiaderko. Jest tu, więc bierz, bo wiesz, że to wiaderko. Wiesz, że jest, więc bierz, bo to jest wiaderko. Bierz je i wiesz, że więcej niż wiaderko. Tym mędą, co mędzą, coś ciągle za uszami. Skręcimy dwa baty, zobaczymy ile warci. Do gadki zawsze pierwsi, a psychy mają leszczy. I byle jakim tekstem jesteś w stanie ich wnerwić. Nie, nie skreślisz. To jest, wiesz co dla ciebie wiaderko. Jest tu, więc bierz, bo wiesz, że to wiaderko. Wiesz, że jest, więc bierz, bo to jest wiaderko. Bierz je i wiesz, że więcej niż wiaderko. Po, po, pozdro.